Witajcie kochani na moim kanale. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za wszystkie pozytywne komentarze, które pojawiły się pod moim ostatnim filmem. Zapraszam Was dzisiaj na haul lumpeksowy. Ci, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, to bardzo serdecznie Was do tego zachęcam oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Moi kochani, zaczynamy od projektu naszego wspólnego, czyli projekt 360. Przygotowałam kolejny element. I uwaga, teraz widzicie tutaj taki troszeczkę nieład i ten cały tutaj, powiedzmy taki szalik, będzie stanowił jeden element i przymocowałam go sobie tutaj szpilkami. I moi kochani, jak widzicie, to wszystko będę przyszywała. Cały w ogóle, tutaj całą powierzchnię tego szalika. Chociaż może jak kompozycja nie będzie mi tutaj pasować, może będzie taka potrzeba, żeby ten szalik rozciąć, albo no zobaczę jeszcze właśnie, jak to będzie wyglądało. Nie mogę tego zrobić jakby w filmie, ponieważ muszę usiąść wygodnie i to jest kilkugodzinna praca, przyszywanie tego właśnie elementu, ale zostanie on w jednym miejscu przyszyty. Tutaj, gdzie widzicie te szpilki, to w tym miejscu go przymocuję. Jeżeli w kolejnym filmie nie zdążę po prostu tego dużego elementu przymocować wszędzie, on będzie tak jakby tylko w jednym miejscu tutaj przyszyty, więc to jakby już będzie takie, że ten element będzie się znajdował na naszej kurtce, a po prostu w międzyczasie, jak będę miała wolny czas, to będę sobie tutaj ten element przyszywać. Natomiast kolejne jakby dalsze elementy będziemy w kolejnych filmach przyszywać, pomimo że na przykład ta rzecz jeszcze nie zostanie przymocowana na tej kurtce. Mam nadzieję, że tak zrozumieliście, co tutaj przekazałam, dlatego że, tak jak mówię, jest to kilkugodzinna praca i ja muszę na spokojnie usiąść, muszę się wyciszyć, wyluzować i po prostu czerpać z tego przyjemność. Także taki element dzisiaj. A i jeszcze muszę wspomnieć, że to są kwiaty i te kwiaty dedykuję dla osoby, dla jednej z moich obserwatorek, która mnie o właśnie przyszycie kwiata prosiła. Jak widzisz, tutaj będzie mnóstwo kwiatów i wszystkie Tobie właśnie te kwiaty dedykuję. Przechodzę już do pokazywania. W ostatnim haulu lumpeksowym było tak dużo niebieskiego koloru, było tak spokojnie, można było się troszeczkę tak rozmarzyć. No, mała taka wpadka z tym dźwiękiem, za co Was bardzo przepraszam, ale to nie było zależne ode mnie jakby, ponieważ tak jak tam tłumaczyłam Wam w takim ogólnym komentarzu, jest jakby wyjaśnienie całej tej sytuacji. No niestety, tak wyszło jak wyszło, było mi z tego powodu trochę smutno, ponieważ ten film był taki dla mnie wyjątkowy i ta moja opowieść taka po prostu prosto z duszy, płynąca prosto z mojego serca, z mojej duszy, przenosząca Was do mojego świata, do świata mojej właśnie wyobraźni.
No niestety, może jeszcze kiedyś, ja myślę, że na pewno uda mi się jakiś taki właśnie film tego typu nagrać dla Was. Natomiast dzisiaj przygotowałam dla Was mnóstwo takich kolorów żywych. Będzie dużo takiego, żeby nas teraz po tamtym filmie tak ożywić, żebyśmy dostali i Wy, i ja tak dużo takiej energii, wiecie, która będzie po prostu płynęła z tych kolorów, z tych rzeczy, które tutaj dla Was przygotowałam. Dodam tak tylko szybciutko, że mam na sobie sukienkę mojego projektu, którą już kiedyś Wam pokazywałam, więc bez sensu, żeby wyświetlała się stylizacja. A jeszcze jedna informacja, taka krótka. Planuję dla Was małą niespodziankę. Mam nadzieję, że się uda ta niespodzianka, ale to nie mogę na razie nic więcej tutaj zdradzić. Przechodzę już do pokazywania. Jako pierwszy chciałabym dzisiaj pokazać Wam płaszcz. Jest to najcięższy tutaj z tych wszystkich moich rzeczy, więc zaczynam od tych takich gabarytów, żeby później sobie tej ręki tak mocno na koniec nie nadwyrężyć, bo nie dam rady tego wszystkiego później już trzymać i pokazywać. Pokazuję taki płaszcz, który jest wykonany w 100% z wełny. No i jest taki po prostu inny, kolorowy, dziwny, bardzo mi się podoba. Wyświetlą Wam się dwie stylizacje z jednym płaszczem. O to chodzi, że ten płaszcz ma bardzo ładną podszewkę w środku. Najpierw pokażę Wam może tą stronę, jak on wygląda właśnie z tej właściwej takiej strony, czyli tak się prezentuje. Dużo wzorów, dużo fajnych rzeczy. Troszeczkę po praniu on się zaczął tak żyć swoim życiem. Muszę go jakby wyprasować jeszcze na dole, chociaż go już troszeczkę prasowałam, ale muszę to poświęcić temu więcej uwagi. No i teraz przewrócę płaszcz na drugą stronę, czyli jak wiecie, to co ja bardzo lubię. I stylizacja, która będzie właśnie, która Wam się wyświetli z tym płaszczem, czyli ta druga, to nie będzie ta z tą stroną właściwą tego płaszcza, tylko z tą już, która jest tutaj, czyli z podszewką. Musiałam tylko wypruć metkę tutaj, ponieważ głupio by ta metka wyglądała, ale gdzieś na pewno ją umieszczę, ponieważ jest tam właśnie informacja odnośnie składu tego płaszcza, czyli że jest to 100% wełny i podszewka jest z wiskozy, więc bardzo szlachetny płaszcz. Kosztował 10 zł. Ta podszewka jest troszeczkę taka przypominająca gdzieś tam szlafrok, ale jest niezwykle ciekawa. No i mi się na tyle podoba, że właśnie w ten sposób mam zamiar też ten płaszcz nosić. Bardzo, bardzo ładna i powiem Wam, że cieszę się, że nie jest nigdzie zniszczona, więc spokojnie można ten płaszcz nosić na dwa różne sposoby. Muszę jeszcze tylko tutaj wyczesać te futrzaki, bo są pozlepiane takie jakieś po praniu. Trzeba je ładnie tutaj wyczesać i wszystko będzie naprawdę świetnie wyglądało. Także dwie stylizacje, które Wam się wyświetlą. No i osobiście bardzo mi się ten płaszcz podoba.
Kolejna rzecz to jest piękna kurtka vintage, czerwona, skórzana, śliczna. Bardzo mi się podoba. W ogóle ta metka, która jest tutaj w środku naszyta ze skóry, ze złotym napisem, dodaje jej takiego charakteru i jest taką wisienką na torcie w tym przypadku. Guziczki oczywiście takie też ze skóry, stare, piękne. Kurtka jest w idealnym stanie, bardzo mi się podoba. Mam dużo takich pomysłów, jeśli chodzi o stylizację. I dzisiaj będzie stylizacja z moimi skórzanymi kozakami, ponieważ te dwa kolory uwielbiają się. I nie ma co tutaj dużo mówić na ten temat. Kurtka kosztowała 6 zł, więc bardzo fajna cena i jest naprawdę rewelacyjna. Przechodzimy do coraz takich mocniejszych kolorów, bardzo ładnych. Taka koszula fioletowa. Takiej nie mam w swojej garderobie. Jest też jakaś stara. Jeśli chodzi o materiał, to chyba nie ma w środku metki. Może być to jedwab z domieszką czegoś, na pewno nie 100% jedwabiu. To jest też jakaś taka mieszanka. Ciężko stwierdzić. No i powiem Wam tak, podoba mi się kołnierz, który jest przepiękny w tej koszuli. Kolor jest cudowny, taki żywy fioletowy. Fiolety są w ogóle piękne, mają przeróżne, jest gama po prostu tych odcieni fioletowych jest tak różnorodna. Ojejku, ja uwielbiam fioletowe kolory, to jest po prostu mój ulubiony, chyba jeden z moich ulubionych kolorów. Z tyłu ta koszula prezentuje się w ten sposób i zapłaciłam za nią 8 zł. Kolejna rzecz to jest pomarańczowy sweter, 3/4 rękaw. Ogólnie jest taki krótszy, fajny, można go sobie, ja wiecie, lubię wpuszczać wszystko do środka, więc będzie ten sweter mi jak najbardziej odpowiadał właśnie ze swoją, jeśli chodzi o swoją długość. Ma przepiękny pomarańczowy kolor. Jest marki Atmosphere w rozmiarze 40. Bardzo, bardzo fajny sweter. Podejrzewam, że jest to jakiś poliester, akryl, coś w tym stylu. No i oczywiście zobaczcie, jak zwykle jak chcę przeczytać skład, to tego nie ma, ale podejrzewam, że tak, znając tę markę, no to wiadomo, że rzeczy raczej są takie akrylowe te swetry, ale nie znaczy to, że są jakieś takie złe, bo ja uwielbiam naprawdę też tę markę za to, że w second handzie ogólnie znajduję dużo rzeczy takich ciekawych tej marki, o może tak w ten sposób powiem, i naprawdę nic się z tymi rzeczami nie dzieje. Sweter jest uroczy i kosztował 5 zł. Kolejna rzecz to jest bluzka, po prostu taka czerwona, koronkowa i nosi się ją tak opadająco na ramiona, świetnie się trzyma na moim ciele, ogólnie nic tutaj mi nie spada, nie denerwuje mnie i jest bardzo wygodna. Jeśli chodzi o markę, to zaraz zobaczę, czy tutaj coś jest napisane. Może zacznę od składu, bo marki tutaj nie widzę. Jest to 95% poliamid i 5% elastan. Więc dlatego jest właśnie taka wygodna ta bluzka właśnie ze względu na ten elastan.
No i taka czerwona bluzka przyda mi się do różnych stylizacji, ponieważ ona jest taka niepozorna, ale z drugiej strony może taką stylizację jakby uszlachetnić i fajnie to może wyglądać. Zapłaciłam za nią 2 zł. Kolejna rzecz to jest bardzo stara rzecz, vintage, taki naprawdę skarb, bym powiedziała, moja perełka, dlatego że bardzo mi się ta bluzka podoba. Jest rozpinana, tutaj jest haftka, tutaj jest guziczek i to wszystko. Ma przepiękne kolory. Starałam się wydobyć z niej kolor niebieski, ponieważ te niebieskie róże bardzo mi się podobają. Oczywistym takim kolorem są czerwone róże i tak naprawdę nie chciałam zrobić takiej stylizacji właśnie oczywistej, tylko taką nieoczywistą z tymi niebieskimi kwiatami. Dobra, ja zawsze mówię tak jak myślę, wiecie o co chodzi, mam swoją po prostu wizję wszystkiego, wyobraźnię i tyle. Z tyłu prezentuje się to w ten sposób, zapłaciłam za to cudo 10 zł i jestem naprawdę tym zauroczona. Mam nadzieję, że stylizacja Wam się spodoba, bo mi naprawdę przypadła do gustu. Kolejna rzecz to jest taki żakiet, który po prostu bardzo fajnie się układa na sylwetce. Ma fajny kształt, tył jest przedłużony taki, naprawdę kolor świetny, taki to jest bordowy, kolor takiego wina, bardzo ładny. Na całej swojej powierzchni ma zdobienia w postaci kwiatów. Gdzieś tam delikatnie to się tak delikatnie właśnie mieni, połyskuje. To jest takiej szlachetności to nadaje temu żakietowi. Przepiękny tutaj kształt dekoltu. No, rękawy są tutaj takie proste, bez żadnych guzików. Zapłaciłam za to 6 zł. I powiem Wam tak, Woolworths jest jakaś marka, rozmiar 10. Jest to naprawdę bardzo fajny żakiet i przyda mi się. Dodatkowo mam na niego tak dużo takich różnych pomysłów, ponieważ fajnie wyglądać będzie z takim kremowym odcieniem. Gdzieś tam też będzie taką wisienką na torcie. Kolejna rzecz to jest skórzana spódnica w kolorze żółtym i nie jest to kolor musztardowy. Troszeczkę do musztardowego mu brakuje, jest on dużo ładniejszy, taki po prostu przybliżony do tego musztardowego, ale nie jest musztardowy, więc dobrze, bo ja za musztardowym kolorem nie przepadam. I już mówię od razu, co tutaj z tą spódniczką się dzieje, bo trochę się dzieje. Otóż ma ona tutaj dwie takie plamy jakby, tutaj takie właśnie przebarwienia, tutaj na pasku i również tu na dole. Powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi tutaj o ten dół, to pół biedy, ponieważ planuję tę spódniczkę sobie troszeczkę dołem dopasować, więc ta plama zniknie. Jeśli chodzi o ten pasek, no to teoretycznie można go nie nosić, ale on mi się bardzo podoba, ponieważ jest taką fajną ozdobą, jeśli chodzi o tę właśnie spódnicę.
I zastanawiam się, muszę poczytać, czym można to usunąć. Jeżeli tego się nie da zrobić, to po prostu może jakoś to ozdobię, ten pasek. No, pomysłów zawsze mam dużo. Nigdy nic nie jest po prostu stracone. Zawsze coś człowiek jest w stanie wymyślić, jeśli tylko chce. No i ta spódniczka, powiem Wam tak, nie ma metki. Kosztowała 5 zł i wzięłam ją specjalnie, ponieważ bardzo mi się spodobała. Widziałam te plamy w sklepie i stwierdziłam, że mogę spróbować coś z nimi zrobić. Dzięki temu to też nabiorę takiego doświadczenia i jeżeli coś w sklepie zobaczę następnym razem, co będzie miało jakieś takie właśnie delikatne przebarwienia, to również to kupię, jeżeli uda mi się usunąć z tej spódniczki właśnie te plamy. No i to będzie takie po prostu moje doświadczenie i w razie czego, jak Wy będziecie mnie kiedyś może pytały o radę jakąś odnośnie takich plam, to będę wiedziała, co Wam mam wtedy odpowiedzieć i może Wam w jakiś sposób pomogę. No i zauważyłam jeszcze, że trochę takich tych cieni z tych plam jest na tej kieszeni tutaj z tyłu, ale to teraz jak się przyjrzałam, to dopiero to zauważyłam. No dobra, będziemy ją ratować. Musimy po prostu ją uratować i dać jej drugie życie. I to jest właśnie najpiękniejsze w second handach, że to jest takie po prostu ratowanie tych wszystkich rzeczy, naszej planety i to jest super. Kolejna rzecz to jest taki żakiet blazer w kolorze koralowym. To nie jest czerwony, to jest koral. Ma przepiękne guziki. Kosztował 2 zł, więc nawet dla samych guzików i tak bym to kupiła i tak. Ale że zmierzyłam i mi się to spodobało, to po prostu na razie będę sobie w tym chodzić. A jak mi się kiedyś znudzi to i będę potrzebowała takich guzików, no to ewentualnie sobie te odpruję albo zamienię tutaj na jakieś inne. Opcji jest dużo, jeśli chodzi o rzeczy z second handów, naprawdę. To jest pole po prostu, ogromne pole do popisu. Super tutaj są te takie ala kieszenie, powiedzmy na niby, kieszenie na niby. To są takie nacięcia, super to wygląda. Z tyłu ta rzecz prezentuje się w ten sposób i jest to troszeczkę na mnie za duże, dlatego sobie tył tego żakietu sobie wpuściłam w spodnie i dlatego tutaj z przodu mi się ten dół fajnie tak ściągnął. Zrobiło się to takie jakby mniejsze. Taki patent. Nie tylko z przodu wpuszczamy rzeczy, ale i z tyłu też można. No mi się ta stylizacja ogólnie podoba. Do tego czarne rurki, czyli tak bezpiecznie. Myślę, że jak coś mi tam zaświta w głowie, to jeszcze jakieś stylizacje na pewno się pojawią. Natomiast na dzień dzisiejszy taka normalna stylizacja pokazująca Wam ten żakiecik. I ostatnia rzecz w dzisiejszym filmie to coś takiego zwariowanego, szalonego, poprawiającego humor. Mnóstwo kolorów, cudownych zresztą. Bardzo mi się ten sweter podoba. I już mówię Wam od razu, że pierwsze moje skojarzenie, jak tylko ten sweter zobaczyłam, to było z tą spódnicą, ale nie, nie może tak być, wiecie, ponieważ naprawdę ta stylizacja będzie troszeczkę taka No nie, nie, ja tak sobie tak o tych dwóch rzeczach myślałam, ale później stwierdziłam, że chyba nie za bardzo. Chyba nie za bardzo to będzie, ponieważ będzie aż za, za mocno to po oczach dawało, wiecie. W przypadku tej stylizacji jednak starałam się wydobyć taki spokojniejszy kolor z tego. Co prawda założyłam pod spód pomarańczową sukienkę, ale ona tylko gdzie tak troszeczkę wystaje, natomiast ubrałam do tego moje fioletowe kozaki i jakby tutaj starałam się ten kolor wydobyć, ten najbardziej spokojny z tego swetra. No ale wiadomo, każdy może sobie ubierać się tak, jak chce. Ja sobie taką stylizację akurat wymyśliłam, sweter z tyłu prezentuje się w ten sposób, zostało mi go jeszcze wypielęgnować, pozostało mi jeszcze go tylko wypielęgnować, bo jak wiecie, te swetry to niestety czasami wymagają takiej pielęgnacji. Jeszcze taka mała rzecz, taka mała ciekawostka może, wyświetli Wam się zdjęcie swetra, bo ja czasami zaglądam sobie na te takie droższe strony z rzeczami bardzo drogimi, takie marki ekskluzywne i tam są właśnie takie dziwadła. Tego typu swetry. Wyświetli Wam się zdjęcie ze strony Farfetch, z takiego swetra, który jest właśnie taki kolorowy, bo często też ktoś mówi, że te rzeczy są na śmietnik. Gdybym wyrzucała je na śmietnik, to mój kanał nie miałby żadnego sensu, no bo gdzieś tam ja daję drugie życie tym rzeczom i ja w tych rzeczach chodzę, uwielbiam te rzeczy. I takie wywalanie właśnie na śmietnik to jest ludzka głupota po prostu, bo jak ktoś ma trochę wyobraźni, no to potrafi te rzeczy uratować, wystylizować i naprawdę wyróżniać się w ten sposób, bo te stylizacje są świetne i możecie sobie ten sweter, który Wam się wyświetli, obejrzeć, nawet wejść na tą stronę, bo on został dodany chyba przedwczoraj. Właśnie jakie tam są rzeczy. I to, co ja kupuję w second handzie, to są bardzo takie podobne ubrania do tych z najdroższych takich stron. Nie robię tego specjalnie, bo gdzieś tam te rzeczy mi się bardzo podobają i one się naprawdę wyróżniają, ale zwróciłam uwagę, jakie ceny tego typu rzeczy po prostu są. I mało tego, ludzie to kupują, naprawdę ludzie to kupują, ponieważ brakuje rozmiarów. Więc cieszę się, że są second handy, ja second handy kocham i kocham takie kolorowe rzeczy. Mówiłam już, ile za niego zapłaciłam za ten sweterek? Nie mówiłam. Więc zapłaciłam za niego 5 zł. Moi kochani, dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego filmu. Tak jak wspominałam, będzie jakaś niespodzianka wkrótce. Obiecuję, to mogę Wam naprawdę obiecać. Tylko nie, co dokładnie do dnia, to tego jakoś na razie nie mogę określić. Bardzo się cieszę z kolejnego elementu, który pojawi się na tej kurtce, ponieważ ona zaczyna już przybierać odpowiednie takie... Zaczyna wyglądać tak, jak ja chcę, ta kurtka. I powiem Wam, że jeszcze tyle zostało dni żeby tę kurtkę skończyć i tak naprawdę jest przy niej mnóstwo, mnóstwo pracy. Cieszę się, że możecie widzieć, co na tej kurtce się dzieje i w jaki sposób ja te rzeczy wszystkie ozdabiam, przetwarzam, robię, cuduję, tak? Dobra, to wszystko w dzisiejszym filmie i zapraszam Was do kolejnych moich hauli lumpeksowych, hauli wyprzedażowych, wszystkiego, co tutaj nagrywam dla Was. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.